Soję uprawiam od jakichś 13-14 lat. Soja jest taką trochę nietypową jak na nasze, chociaż teraz w tym roku już jest stosunkowo dużo ludzi posiało już, bo jednak co roku się coraz więcej ludzi przekonuje do tego, żeby posiać soję, bo mamy problem ogólnie ze zmianowaniem. My musimy szukać jakichś rośliny, które są właśnie, <laughs> to trochę przełamują nam nasz też płodozmian, bo siać samą kukurydzę, jakieś zboża i rzepak, no to te nasze pola nie wytrzymają zbyt, zbyt długo, więc musimy coś w to jeszcze, jakieś zmianowanie innego. A soja jest takim dosyć fajnym rozwiązaniem, bo jest po pierwsze nie jest trudna w uprawie, po drugie właśnie ma dosyć niskie zapotrzebowanie na wodę, gdzie właśnie co roku mamy o tej porze mamy przeważnie problemy z wodą, a soja sobie dosyć fajnie z tym radzi. Ona zresztą lubi ciepło, więc fajnie się rozwija. Trochę ten rynek skupu jeszcze jest, no ale z roku na rok idzie to w coraz lepszym kierunku, że jednak coraz więcej firm skupuje. Także jesteśmy, myślę, że na dobrej drodze.
Soję uprawiam dość, dość dawna, tylko zawsze uprawiałem nieduże areały, małe areały. W tym roku posialiśmy 10 hektarów. No soja, no widać, jest różna. No, jest wtórne zachwaszczenie, to jest ten problem soi, że jest wtórne zachwaszczenie. Była dość czysta, a przez te takie gwałtowne deszcze, upały, deszcze, widać, te środki nie zadziałały za bardzo i soja w niektórych miejscach jest trochę zachwaszczona.
Kiedy planujesz zbiór?
Zbiór soi no, planujemy, no, patrząc, no, wszystko zależy od pogody. No, tak patrząc, no, to zawsze na początku października, ale już częściowo soja wysycha, no bo takie duże temperatury, gdzie ponad 30 stopni, to daje obraz, że ona wysycha.
Pierwszy raz zaczęliśmy w tamtym roku uprawę, całkowicie przez przypadek, bo wypadło nam jedno pole z kukurydzą nasienną i firma kontraktująca nam po prostu poszła na rękę, dając materiał soi. No i wyszło to naprawdę bardzo fajnie, sialiśmy bardzo późno, bo było chyba aż 10 czerwca. Plon był zadowalający, blisko 4 tony z hektara, więc stwierdziliśmy w tym roku znacznie większy areał, 50 hektarów. Na ten moment wygląda też bardzo dobrze. Ominęła te susze, które przyczyniły się do słabych plonów w ozimych uprawach, a w tym momencie soja dojrzewa bardzo mocno, bo pogodę widzimy, jaką mamy, cały czas piekarnik.
Soję w firmie Biochem uprawiamy już 10. rok. Każdego roku zwiększając powierzchnię uprawy. Wkomponowała się ona w płodozmian tutaj bardzo dobrze. Jeśli chodzi o zwiększanie uprawy, to firma Biochem od 2023 roku jest też dealerem hodowli kanadyjskiej odmian soi. Jesteśmy właśnie tutaj na plantacji, na polu produkcyjnym, gdzie mamy plantację nasienną, a także są tutaj poletka demonstracyjne, całe portfolio od odmian najwcześniejszych do najpóźniejszych. Siewy soi w bardzo dobrym terminie, w bardzo dobrych warunkach. Tutaj akurat na nieszczęście na tym polu 18 czerwca przeszło potężne gradobicie, ale po zastosowaniu pewnych zabiegów, tutaj jeśli chodzi o ochronę, dożywianie dolistne, nawożenie, plantacja diametralnie poprawiła się i liczymy, że coś tutaj, efekt tego gradobicia wiadomo, będzie miał jakiś wpływ na plonowanie, dlatego liczymy, że jakiś materiał pozyskamy nasienny z tej plantacji.
Prowadzę 50-hektarowe gospodarstwo soi. Uprawiam około 4-5 hektarów corocznie. Soja jest u mnie w płodozmianie od 2 lat, cały czas się jej uczę, ale myślę, że z czasem na pewno areał będzie się zwiększał. Przedstawiamy 28 odmian soi. Mamy dwie firmy dodatkowo, jest to AgroUmis, jest Saten Union, jest też ProGrain, ale no dzisiaj ich z nami nie ma. W tym roku przypuszczam, że plony soi będą naprawdę bardzo zadowalające. Soja wygląda przepięknie. Myślę, że zainteresowanie soją z roku na rok będzie wzrastać.
Jesteśmy w okolicy Białej, przy obwodnicy, w kierunku na Prudnik, za Opolem. Bardzo piękna lokalizacja, bardzo pięknie tutaj to wszystko wygląda. Pięknie wygląda soja, prawie 30 odmian soi. Więc jest tutaj co zobaczyć. Różne wczesności. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda.
Od jak dawna pan uprawia soję?
Znaczy ja z soją przygoda to można powiedzieć już zaczęła się gdzieś bardzo dawno temu, ale jak się coś nie udaje, to zaniecha człowiek tego pomysłu. To było takie nieudane, to jeszcze praktycznie można powiedzieć, że nikt tej soi w Polsce nie uprawia albo mało. Nasiona żeśmy z Poznania, z hodowli kupowali i tam żeśmy próbowali, ale to się nie udało.
Natomiast gdzieś tak od 4 lat człowiek próbuje na takich małych areałach. Raz się udaje, raz się nie udaje, ale w tym roku widać, że to przynajmniej u mnie się chyba najlepiej to chyba udało z tych wszystkich 4 lat. Widać, że trening czyni mistrza. 20 lat temu sprowadzaliśmy do Polski kukurydzę, zwyczajnie na paszę. A dzisiaj jesteśmy potęgą kukurydzianą i jeżeli odrobimy lekcję, no to to samo można by było zrobić z soją. Tej soi się w Polsce potężne ilości. Jesteśmy jednak takim zagłębiem hodowlanym Europy. Jeżeli chodzi o drób, to jesteśmy naprawdę chyba numer 1 albo na pudle. Więc można by było tutaj pomyśleć, żeby jednak tą własną soją żywić i tu jest naprawdę potencjał jest przeogromny, gdyby tutaj była taki pomysł, wspomóż jakoś i tych przetwórców, i tych rolników zachęcić jakoś, żeby nie uprawiali nie wiadomo czego, tylko właśnie iść tutaj w tym kierunku i szukać zbytu, organizować ten zbyt tutaj właśnie w Polsce i przerabiać to, zwyczajnie przerabiać i karmić naszą hodowlę polską fajną soją. Wysyłamy tą soję po całej Europie jako bez GMO i tak dalej. No dlaczego tego... Jakoś się to po prostu zwyczajnie nie udaje. Są te programy sojowe, naprawdę dużo się o tym mówi, ale widać, że jakoś no, nie można się przebić, żeby to zwyczajnie wyszło. Przy takiej wieloskalowej produkcji to wiadomo, jest jeden przetwórca w Polsce i tak naprawdę nawet polskie gospodarstwa nie są w stanie zaspokoić jego potrzeb. On musi się martwić o to, żeby tą soję, żeby ściągnąć jej z zagranicy soję, która, żeby tutaj można było ją w kraju przerobić. Więc potencjał naprawdę jest przeogromny. Fajny rok też taki na soję, że dużo ludzi w tą soję poszło. Myślę, żeby pogoda naprawdę chyba sprzyja, zapowiada się naprawdę rewelacyjny rok na soję, jest piękna pogoda, ciepło, ona ładnie dojrzewa, więc no miejmy nadzieję, że to będzie taki rok, który powiedzmy będzie taką kulą śnieżną, która już napędzi tą soję w Polsce.
Soja w tej chwili już dojrzewa. Lada dzień zaczniemy zbiory. Myślę, że może w przyszłym tygodniu, jak pogoda pozwoli, zaczniemy pierwsze odmiany zbierać już.
Czy ona przyspieszyła, czy tak spodziewaliście się tego?
To znaczy, no, była bardzo wcześnie siana, od czego trzeba zacząć, bo sialiśmy 14 kwietnia już. Była zasiana, także były piękne wschody. Co prawda nie wyrosła tak wysoko jak w tamtym roku, bo w tamtym roku była, nawet się lekko położyła. W tym roku jest niższa, no ale już dojrzała.
Spodziewa się pan dobrych plonów?
No zobaczymy, jakie będą plony. Dopiero jak się coś zbierze, będzie na przyczepie, będzie można ocenić te plony. Bo mówię, w tamtym roku była, no plony były rekordowe w tamtym roku, bo ten przebieg pogody był zupełnie inny niż w tym roku.
I co, zapowiada się, że soja będzie dosyć opłacalna, bo jednak przy cenie zbóż, nie? I tak dalej.
No właśnie, <laughs> opłacalna, tylko że ta cena jest, jak tutaj słyszę, Prawie uprawiamy ją ekologicznie i cena jest niższa niż śruty, która sprowadzana jest do nas, pryskana wiele razy, GMO. Także pod tym względem nie możemy konkurować, mimo że nasz prawie że towar jest ekologiczny, to nie może konkurować z tą właśnie śrutą sojową, która przychodzi z zachodu.